Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Dzień dobry, panie marszałku, witam.
Dzień dobry.
Wbrew opozycji, wbrew pracownikom szpitali, ale jednak prywatyzujecie szpitale. Wczoraj zapadła decyzja o komercjalizacji Zaspy i Wejherowa. Szczególnie na Zaspie mam wrażenie, że opór jest dużo. Oni tam mówią, że nie chcą być pierwszą szpitalną spółką na Pomorzu, która upadnie.
Panie redaktor, pani w pierwszym zdaniu mówi językiem PiSu. Nie prywatyzujemy, komercjalizujemy. To oznacza, że zostawiamy całkowicie w 100% pod kontrolą publiczną szpitale, które są przekształcane. Chcemy ustanowić w tych szpitalach, do końca roku to będzie dziesiąty już pewno szpital, mówię o Redłowskim. Chcemy wprowadzić zdrowe zasady, podczas których nie tylko dyrekcja, ale każdy ordynator i każda oddziałowa będzie się liczyć z wydatkami, które mają miejsce w danym oddziale.
Ale panie marszałku, i samo przekształcenie pana zdaniem to spowoduje? To jest kwestia menadżera, który stoi na czele takiego szpitala.
I dlatego ich wymieniamy.
Czy on jest dyrektorem, czy prezesem, wszystko jedno jak się nazywa.
Panie redaktor, dlatego ich wymieniamy. Doskonale opinia publiczna, również redaktorzy tego radia wiedzą o tym. Nie tylko Zaspa, ale w kilku innych przypadkach nastąpiły zmiany takich menadżerów i chcemy wprowadzić zupełnie inne relacje, zwłaszcza relacje ekonomiczne, z zachowaniem pełnego katalogu zadań medycznych, które są realizowane w tych szpitalach.
To jeśli chodzi o katalog, to do tego dojdziemy. Ja przeczytałam, że pan użył takiego sformułowania, że wprowadzamy ostry nadzór nad ekonomicznymi decyzjami szpitali. Ja tak się zastanawiam, a co dotychczas robiliście?
A jaki mieliśmy na to wpływ?
No, to pan wybierał dyrektorów.
To jest pytanie...
I dalej pan będzie miał wpływ na to, kto będzie prezesem. Ale ile pieniędzy z NFZ-u będzie w tym szpitalu, nie będzie miał pan na to wpływu.
Nie mam na to wpływu, natomiast chcę w zasadniczy sposób zmniejszyć obciążenia i w szczególności zobowiązania tych szpitali. Przypomnę, jeszcze w ubiegłym roku to było ponad 400 milionów złotych. W wyniku tych przekształceń uzyskujemy 71 milionów złotych wsparcia ze strony rządu. Oczywiście samorząd województwa też musi się do tego procesu dołożyć. I ja dzisiaj mogę powiedzieć jednak z pewną satysfakcją, że te szpitale, które zostały przekształcone, funkcjonują, realizują swoje obowiązki lecznicze, niezmniejszone zostały zakresy tych zadań leczniczych, które były wykonywane.
Ale pozytywnych skutków jeszcze nie widać, jakichś finansowych?
To jest proces. To jest proces, który będzie trwać pewno nie tylko kilka miesięcy, ale pewno 2-3 lata, bo trudno jest na przykład zobowiązania kościerskie w kościerskim szpitalu zredukować o tak sobie na pstryknięcie z dnia na dzień. Ale w tym szpitalu budowane są w tej chwili już zdrowe relacje. W tym szpitalu już każdy sprawdza, każdy ordynator sprawdza, jaki jest poziom wydatków, jak są ordynowane choćby prace diagnostyczne czy badania diagnostyczne. To po prostu wszystko ma wpływ na koszty i każdy w takim szpitalu, nie tylko w Kościerzynie, ale w każdym innym szpitalu musi się tym przejąć.
No, to byłoby dobrze, gdyby było tak, jak pan mówi. Moja wiara w to, że tak jest, nie jest zbyt duża, ale zobaczymy. <clears throat> Mówi pan o tych publicznych pieniądzach, o 70 milionów. A dlaczego inne samorządy nie są tak nie prą do tej komercjalizacji? Czy nie obawia się pan, że trochę jesteście za szybcy, że w skali kraju tak się wcale nie dzieje?
Ja tylko przypomnę, że około 120 jednostek, 120 szpitali w skali całej Polski zostało już przekształconych. Ostatnie decyzje kilku moich kolegów, na przykład marszałka województwa śląskiego, dotyczą 10 szpitali. Województwo mazowieckie, które w absolutnie tragicznej sytuacji finansowej, to przypomnę, składa kolejne wnioski na trzy już kolejne szpitale, wcześniej przekształconych zostało 6. Gorzów Wielkopolski dysponował, czy dysponuje nadal szpitalem wojewódzkim, który miał największe zadłużenie w skali wszystkich szpitali w całej Polsce. Też poszedł dokładnie tą samą drogą. Ja nie mówię, że to jest droga fantastyczna. Ja wcale nie twierdzę o tym, że w sposób, nie wiem, euforyczny powinien się podchodzić do procesu przekształceń.
A czego pan się boi?
Czego się boję? No pani redaktor w zasadzie wymieniła jeden z istotnych powodów. My nie mamy do końca wpływu na przychody generowane w danym szpitalu. Boję się o cały system. Dlatego z jednej strony musimy porządkować finanse i zwiększać systematycznie poprzez realizację właśnie procesu przekształceniowego nadzór nad wydatkami w takim szpitalu, nad całym procesem, nad procesami gospodarczymi. Tam są przecież decyzje podejmowane na każdym oddziale i na poziomie dyrekcji. Ale z drugiej strony stale aktualne są oczekiwania wobec Narodowego Funduszu Zdrowia, wobec Ministerstwa Zdrowia, co do wysokości procedur, co do powiązania jednak polityki, która jest realizowana na poziomie regionu z tymi działaniami, które NFZ prowadzi.
No coś tam obiecują, ale najwcześniej pewnie od 2015 roku, więc jeszcze...
No i to jest przykre, bo to jest ten jeden element, jakby bardzo poważne brakujące ogniwo, które musi być w Polsce rozwiązane. Inaczej szpitale po prostu będą co jakiś czas systematycznie się zadłużać.
Ale na to, co zrobi, <clears throat> przepraszam, ministerstwo, nie ma pan na razie dużego wpływu, ale pan powiedział, że pan zakłada, że szpitale nadal będą wykonywały to, co do tej pory i nie będą redukowały nierentownych gdzieś oddziałów, których potrzebują pacjenci. A da pan głowę za to, że tak będzie?
Na pewno będziemy tego pilnować poprzez rady nadzorcze, które formujemy w każdym z tych szpitali. Otóż różnica pomiędzy szpitalem, który jest we władzach publicznych, a jeszcze raz podkreślam, my nie prywatyzujemy szpitali, my je komercjalizujemy i te szpitale nadal są pod kontrolą zarządu województwa sprawowaną poprzez rady nadzorcze. To oznacza, że ta różnica, o której wspominam, w stosunku do prywatnych szpitali, które wybierają jak rodzynki z ciasta tylko te procedury, które są po prostu dla nich wysoko, wysoko opłacalne. A my mówimy nie. Dopuszczamy możliwość nawet osiągania strat na niektórych oddziałach, ale globalnie szpital musi się zamykać w kwocie, która jest jemu dostępna, a nadto musi poszukiwać również tych pacjentów, którzy zapłacą za usługi, bo spółki dają taką możliwość.
Bo tak łatwo nie jest zlikwidować oddziału, ale wyobrażam sobie sytuację, w której nierentowny oddział na przykład ogranicza łóżka i Rada Nadzorcza decyduje, że trzeba się bilansować, więc ograniczamy łóżka i tak jak dzisiaj brakuje nam łóżek internistycznych, będziemy mieć w danym szpitalu o połowę mniej.
Najpierw trzeba sprawdzić dlaczego na jednym oddziale wewnętrznym, w jednym z naszych szpitali, na przykład na Zaspie, w pierwszym kwartale osiąga się straty na poziomie około 1 400 000 złotych, a w szpitalu na przykład Apollo w Gdyni przy Placu Kaszubskim, czyli w drugim naszym szpitalu, na oddziale wewnętrznym osiąga się stratę na poziomie 30 tysięcy złotych. To po prostu jest różnica. Trzeba szukać po prostu tych oszczędności na każdym oddziale, a nie tylko redukować łóżka. Redukcja łóżek jest ostatecznością. Trzeba każdą zaordynowaną diagnostykę sprawdzić. Trzeba zapewne badać i monitorować wszystkie wydatki związane z ordynacją leków. No po prostu lekarze muszą się też przejąć wydatkami.
Panie marszałku, ale proszę mi powiedzieć, skoro taki proces komercjalizacji to jest dobry proces dla pomorskich szpitali, to czemu nie chcecie skomercjalizować wszystkich?
Przede wszystkim zabraliśmy się za te szpitale, w których dość szybko można było uzyskać akceptację załogi i dyrekcji. Przykład szpital Matki Dziecka na Polankach, na ulicy Polanki. Albo te szpitale, które były w tragicznej sytuacji, jak choćby Kościerzyna, czy też w trudnej sytuacji, jak choćby Zaspa. Ja przypomnę, bo wszyscy mówią na lewo, na prawo, słyszę, że Zaspa przecież do tej pory świetnie funkcjonowała. Zaspa ma zobowiązań w tej chwili wymagalnych na poziomie 17,5 miliona złotych i to jest problem. W jakimś momencie to trzeba przerwać, więc nic dziwnego, że są takie, a nie inne decyzje podejmowane i personalne, i oczywiście organizacyjne.
Dobrze, to zmieńmy na chwilę jeden temat. Dzisiaj się pan spotyka z prezydentami Trójmiasta, będziecie rozmawiać w sprawie lotniska w Kosakowie. To znaczy, że się porozumiecie w sprawie tego lotniska i w jakiś sposób przejmiecie to lotnisko w Kosakowie? Rębiechowo przejmie?
Jeszcze nie wiem, właśnie od tych rozmów będzie bardzo dużo zależeć. Na razie prowadzone były w tej materii analizy, jaki wpływ na włączenie majątku Kosakowa do lotniska w Rębiechowie będzie mieć ta operacja na sytuację finansową całej spółki.
Jakie straty spowoduje, tak?
No, zakładamy zgodnie z tym, o czym prezydent Szczurek mówił, że lotnisko będzie generować koszty na poziomie 15 milionów złotych rocznie, więc jest pytanie, kto takie koszty ma pokryć. Skąd się zbierzemy taką ilość pasażerów? Zakładamy, że minimalna ilość pasażerów, która powinna przejść przez lotnisko, skorzystać z lotniska w Kosakowie, to jest około pół miliona. To wydaje się, że to są założenia nieprawdopodobne. Ale z drugiej strony no, nie możemy też dopuścić do tego, żeby nie tylko władze samorządowe, ale też i spółka w Kosakowie ponosiła ogromne, ogromne straty dla realizacji całej koncepcji, jeśli Komisja Europejska miałaby uznać, że to jest niedozwolona pomoc publiczna.
Czy szkoda byłoby stracić te pieniądze, tak?
Więc szkoda byłoby stracić tej infrastruktury, która tam jest budowana. No i to jest pewien dylemat. Jeśli pewne założenia, o których chcemy dzisiaj porozmawiać, zostaną przyjęte przez władze Gdyni, jak na przykład pokrywanie strat w kolejnych latach, to być może warto rozważyć i tę koncepcję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.